Witajcie, kochane lewki. To jest czytanie dla Was na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczmy, jakie energie będą się tu dla Was w tym miesiącu układać. Co tu chce być dla Was powiedziane. Lew. Lew maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Uuu. Odwróciła nam się. Siedem kielichów. Siedem kielichów jako energia miesiąca. Dobra. Jaki jest potencjał tego miesiąca? Co można tu z niego wycisnąć? Zobaczmy. Rycerz Pentakli. Fajnie. Okej. Zobaczmy, jaka, jakiej energii wy jesteście. Królowa Mieczy. Gdzie tkwi wasza moc w tym miesiącu? Zobaczmy. W paziu Pentakli. Co kierować tę energię? As kielichów. Na co uważać w tym miesiącu? Czego nie robić? Czemu się przyjrzeć? Dziesięć kielichów. Uff. Okej. Co w miłości? W emocjach, w związkach, w partnerstwie? Pięć pentakli. Co w materii? Paź kielichów. Okej, jaki jest wynik? Rycerz mieczy. I jeszcze weźmiemy sobie radę, wskazówkę. Królowa buław. Bardzo dużo osób tutaj jest u Was. Dużo osobowych kart. Zobaczmy jeszcze do tej królowej buław, co tu wyskoczyło. Rąb drewno. I jeszcze sprawdźmy Waszą duchowość. Co tam u Was w serduchu, w Waszej duszy słychać, na jakim jesteście poziomie energetycznym w tym miesiącu. Związek. Dobrze. Przyjrzyjmy się jeszcze tylko całej historii. Rycerz mieczy. Dobra, to jest na wyjście dziesięć kielichów. <clears throat> No dobra, kochani. Okej. Okay. Energia miesiąca dla Was. Mamy siedem kielichów. To jest energia wyborów, jak tu macie napisane, tak? Rozmarzenia, przyglądania się różnym ofertom, różnym propozycjom, różnym opcjom, różnym pomysłom. W ostrzeżeniu w tej karcie jest, żeby z, po prostu nie zaprzepaścić czasu, który temu poświęcamy, tak? Że nie chwytać po prostu trzech srok za ogon, <clears throat> tylko wybrać ten jeden konkretny, który jest najbliższy naszemu sercu, który jest bliski naszej pasji, naszej wysokiej wibracji i najpierw zająć się tym życzeniem, tym marzeniem. Potencjał, jaki mamy do wykorzystania w tym miesiącu, to jest rycerz pentakli, więc schemat, tak? Schemat, harmonogram, ułożenie sobie pewnego schematu, według którego będziemy powolutku dążyli do celu. Zagospodarowując teren powolutku, czyli robimy pierwszy krok, rozglądamy się dookoła, zobaczymy, co mamy tutaj do ogarnięcia, zajmujemy się tym i dopiero robimy następny krok, następny etap, tak? Czyli system kilkuetapowy, spokojny. Dobrze. Wy jesteście w energii ym, Królowej Mieczy, więc macie ochotę prawdopodobnie poodcinać jakieś naprawdę niepotrzebne rzeczy. Jesteście w sile, jesteście w mocy, czujecie wolność, czujecie niezależność, czujecie, że to już jest najwyższa pora po prostu zrobić ten porządek. Na logikę, na rozum, na fakty, które są przed wami, widzicie, że absolutnie trzeba z tym zrobić porządek. To jest energia piękna, która właśnie daje takie poczucie wolności, niezależności, pozbawienie się lęku, strachu, tak? Królowa Mieczy jest chłodna, ale ona jest bardzo pewna siebie. Bardzo pewna siebie i pewna swoich wyborów, i pewna swoich prawd. Te prawdy mogą kogoś boleć, mogą kogoś szokować, ale szczerze mówiąc, ona ma to w nosie, tak? Więc energia bardzo silna tutaj na ten maj dla Was. Jaka jest Wasza moc jeszcze do tego wszystkiego? Przy tej Królowej Mieczy mamy Pazia Pentakli, czyli jesteście gotowi właśnie na nowe początki. Zamykacie coś starego i rozpoczynacie nowe. Nowe doświadczenia, nowe możliwości, nowe możliwości też zarabiania, tak?
pieniędzy, może nowa praca, może jakiś nowy pomysł, nowy projekt, który w przyszłości ma zaowocować i ma przynieść no, wymierne rezultaty. I w co tą energię początków kierować? Co tutaj nam dyrygują, <laughs> co nam tutaj podpowiadają energię? W co kierować, kochani? Ano kierować w emocje, w miłość, a w pasję, w radość, w to, co sprawia Wam ogromną przyjemność, co Was zadawala, co Was spełnia. W to macie kierować. Przede wszystkim myśleć o swoich odczuciach, o swoich emocjach, o swoich przyjemnościach, tak? Przy tej Królowej Mieczy to jest bardzo fajne, dlatego że ona zdobywa niezależność, zdobywa wolność osobistą, zdobywa swoją prawdę i niesie ją dalej. Niesie ją dalej w postaci właśnie tego kielicha cudownych emocji, cudownych uczuć, które są czyste, nieskalane, które są gotowe do oddania lub do przyjęcia też do siebie czegoś wspaniałego, tak? Więc bardzo fajowo. Na co uważać? dziesięć kielichów. Hmm. Tutaj mamy joyfulness, to jest takie no naprawdę już pełne zadowolenie, takie wypełnienie po brzegi, tak? Tymi cudownymi emocjami, które tutaj zapowiada ten as kielichów. Na co uważać? Dlaczego dziesięć kielichów jest w uwadze, w ostrzeżeniu? Hmm. Hmm, być może trzeba by było uważać na rodzinę, na osoby najbliższe, które bardzo kochamy, o które dbamy i które są naszym oczkiem w głowie. Może na to trzeba by było zwrócić uwagę, tak? Bo tutaj dziesięć kielichów jest właśnie taką pełną, piękną, zadowoloną, szczęśliwą rodziną. I coś tu może zgrzytnąć, coś tu może być niebezpiecznego, więc zwróćcie uwagę, uwagę, kochane lwy, przede wszystkim na swoje pociechy, też na drugą połówkę, czy wszystko jest z nią w porządku, czy się dobrze czuje, czy jest spełniona, czy czegoś jej nie brakuje, ok? Bo z tej strony może nadejść jakieś, no, jakieś niezadowolenie może. Dobrze, co w emocjach? Pięć pentakli, no jakiś brak, jakiś emocjonalny brak, poczucie takie właśnie, że jesteście wyrzuceni poza nawias tej rodziny, poza nawias jakiejś społeczności.
Że inni mają lepiej, inni mają fajniej, a ja tego nie mogę doświadczyć. Jest to pozycja żebracza prosząca o wsparcie, o pomoc. Więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, to przyjmijcie tę pomoc, wyciągniętą rękę, pomoc, która może do Was nadejść, tak? Tym bardziej, że tutaj przy tej Królowej Mieczy, która robi porządki wokół siebie, możecie się poczuć samotni, tak? Możecie się poczuć osamotnieni, mimo tego, mimo tej wolności, tej niezależności. No trudno mi powiedzieć, czego to konkretnie dotyczy, ale wy będziecie wiedziały, drogie lwy. Jeżeli chodzi o materię, jest bardzo fajnie. Mamy pazia kielichów, który ma otwarte serce, który jest przygotowany, znaczy nie przygotowany, raczej otwarty na prezenty, na niespodzianki, na zaskakujące, na zaskakujące przypływy losu, tak? Które na przykład niesie koło fortuny. Jest, to jest radość, to jest spokój, to jest zadowolenie i takie poczucie, że jestem zaopiekowany jak mm, przez wszechświat, tak? Więc wszystko jest ok. Troszeczkę proszę uważać na naiwność, jeżeli chodzi o sprawy materialne, tak? Może ktoś Wam coś wciskać, może gdzieś będzie, ktoś będzie chciał Wam coś sprzedać. Przyjrzyjcie się temu, temu uważnie, będziecie po prostu <laughs> bardziej rozsądni, o, jeżeli o to chodzi. Dobra, wasza duchowość. Piękna. No właśnie, mamy związek. W duchowości jest ważny związek. Zobaczmy, co ta karta ze sobą niesie w przekazie. Tylko muszę znaleźć moją książeczkę, która jest gdzie? No właśnie, gdzie ona jest? Ajajajajaj, sekundkę, muszę po prostu ją odnaleźć. Przepraszam. Okej, mam e, związek. Związek, związek, związek. Już Wam mówię, co ta karta ze sobą niesie, jakie przesłanie. Mhm. Jeżeli jesteś w jakimś związku, drogi lwie, to ciesz się <clears throat> całym dobrem, które wnosi w twoje życie ten związek. Bądź otwarty na tak zwane czynniki spustowe, czyli lęki, stare wzorce postępowania. Zwróć też uwagę, w jakich momentach czujesz potrzebę ochrony siebie, schowania się w skorupkę, tak?
Przyjrzyj się też, kiedy, w których momentach boisz się utraty uwagi, miłości tej drugiej osoby. To ci pozwoli świadomie zmierzyć się i uleczyć stare problemy i rany z przeszłości. To jest taka część porozumienia dusz, które dzielisz z drugą osobą, tak? Jeżeli to jest trudny związek, to miej świadomość, że zeszliście się, by pomóc sobie wzajemnie stać się całością, uzdrowić się, otworzyć na miłość we wszystkich przejawach. Ta karta przedstawia energię dwóch kochających się dusz, które łączą się ze sobą, tworząc związek albo partnerstwo, nieważne. Jeżeli właśnie kwestionujesz obecną sytuację relacyjną w twoim życiu, to ta karta wskazuje mm, dominującą w niej pozytywną energię, tak? Czyli starajcie się dostrzec, że tak powiem, pozytywy w tym związku, mimo że może być trudno, mimo że czujecie, że są gdzieś w jakichś obszarach braki. Ta karta mówi o tym, że celowo zostaliście w jakiś sposób połączeni, tak? Macie się czegoś nauczyć z tego związku. I jedno, i drugie, tak? To jest lekcja duszy, jaką macie przed sobą. Ale mówię, tu jest bardzo dużo światła, bardzo dużo pozytywnej energii. Czyli zeszliście się po to, żeby po prostu ulepszyć, uleczyć, wzrosnąć w tym związku, pokochać się silniej, mocniej. Dzięki tej relacji rozwiniesz się i wiele, wiele się nauczysz, tak? Okej. Jeżeli chodzi o radę, mamy królową buław, czyli pasja, idź za pasją, idź za pasją i do tego rąb drewno, czyli no już najwyższa pora, żeby po prostu zająć się rzeczami, rozpocząć rzeczy, które przynoszą ci radość, przynoszą ci satysfakcję, przynoszą ci spełnienie emocjonalne, tak? I o tym też mówi królowa buław. Bądź po prostu w rozkwicie, bądź pewny siebie w tym, co robisz, idź za swoją pasją, bądź inicjatorem cudownych, wspaniałych rzeczy, za którymi pójdą inni. Pokazuj się światu, pokazuj swój czar, pokazuj swój urok. No i tak, rąb drzewo, póki możesz i póki jest ku temu okazja, czas ku temu sprzyja. Także bardzo fajnie. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. A, przepraszam, jeszcze wyjście. <laughs> Haha, wyjście. Wyjście, kochani, z maja mamy rycerza mieczy, czyli energia przyspiesza.
Jesteśmy bardzo, bardziej spontaniczni, bardziej ryzykan-, ryzykanccy. Sięgamy po rzeczy, które wcześniej jakoś rozważaliśmy, nie mieliśmy odwagi albo czasu, albo chęci. Teraz ruszamy do przodu po swoje, w obronie własnych intencji, własnych pomysłów, własnego świata. O tym też mówi tutaj ta królowa mieczy. Więc drogie lwy, fajnie, do dzieła. Czas ku temu sprzyja. No i mówię, coś w tym związku tutaj trzeba by było przyjąć do wiadomości. W ostrzeżeniu mamy uważaj, żebyś w rodzinie nie narobił kłopotów, w partnerstwie. No i przy tej karcie związek, o której dosyć dużo chyba powiedziałam, tak mi się wydaje, troszeczkę więcej Wam się wyjaśni. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.